Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z mojej łazienki i dzisiaj zapraszam na Clean With Me, czyli sprzątamy, ogarniamy i prawdopodobnie będzie to początek większego projektu, który sobie zaplanowałam jeszcze na końcówkę tego roku, tak przed świętami, ale też nie do końca. Zobaczymy więcej szczegółów wkrótce. A dziś ym, sprzątamy łazienkę, w zasadzie ja dzisiaj sprzątam łazienkę. Mam taką wewnętrzną potrzebę, wewnętrzną motywację na jej posprzątanie. Gruntowne sprzątanie tejże łazienki za mną i obok mnie i w zasadzie za Wami również. I co? No i zapraszam. Myślę, że tutaj za dużo nie będę mówić, aczkolwiek chcę Wam pokazać kilka takich trików ułatwiających niektóre codzienne czynności. W każdym razie witam Was bardzo serdecznie, zapraszam, nie przedłużajmy, idźmy dalej. Ja po pierwsze muszę iść po moje artefakty, chemię, żeby posprzątać.
Jak już jesteśmy w tym miejscu, to chciałam Wam pokazać jeden fajny patent, mianowicie przechowywanie środków higienicznych typu podpaski, tampony, wkładki i tym podobne rzeczy, jeżeli takowych używacie, albo ktoś z Waszych gości będzie używał, whatever. W każdym razie przechowywanie takich rzeczy, fajny patent to właśnie takie pojemniki, to znaczy o, takie pojemniki. E, no akurat ten jest jeden przezroczysty, drugi mniej przezroczysty. E, ten stoi tutaj na co dzień, ten jest tutaj tylko wtedy, kiedy jest taka potrzeba w miesiącu, moja osobista, a tak to jest schowane w innym miejscu. I też gdyby na przykład jakiś gość, czy ktoś chciał mieć do niego dostęp, do tego pojemnika <laughs> dostęp, to jak najbardziej ma. Łatwe, schludne, czyste, nic się tutaj nie kurzy, nie brudzi. Szybko można wyjąć z szafki, jeżeli jest taka potrzeba, szybko można do szafki schować. Można też gdzieś komuś zanieść, wiecie, nie trzeba szukać rzeczy po szafkach gdzieś tam zagubionych czy coś. Naprawdę super sprawa. I to jest tak, że tutaj mam taki zapas jakby na mniej więcej miesiąc. Znaczy no nie, no więcej, więcej, zdecydowanie więcej. W każdym razie tutaj mam mm, zapasy na pewien czas i one tutaj lądują raz w miesiącu i potem po prostu je sobie uzupełniam. Resztę mam tam, gdzie trzymam reszt- inne rzeczy takie mm, kosmetyczne, typu płatki, jakieś szczoteczki, pasty do zębów i tym podobne rzeczy. Jak jest potrzeba, to po prostu to uzupełniam. I tak samo z tutaj w tym drugim akurat są wkładki. Jeżeli jest taka potrzeba, to są one pod ręką. I już stoją po prostu w tym miejscu, ponieważ obecnie nie mam innego miejsca na przechowywanie. Gdybym miała, to by to troszeczkę inaczej wyglądało, ale nadal od wielu, wielu lat mam ten system, czyli e, takich pojemników, które sobie łatwo mogę przenieść, przemieścić. Tak, właśnie tak. Tak to wygląda.
Trochę przymknę drzwi, żeby inne Głos tutaj nie dochodziło oprócz tego, co mam Wam do powiedzenia. Znowu patrz, podgląd. Tak, wiem, muszę się nauczyć. Na telefonie było łatwiej. Niemniej jednak to, co Wam dzisiaj chciałam, to co Wam dzisiaj, to co Wam chciałam pokazać, to super patent na szyby prysznicowe, zwłaszcza takie jak ta za mną, czyli takie proste. Mianowicie to najzwyklejsza ściągaczka do wody. Używamy jej zaraz po wyjściu spod prysznica, to znaczy po zakończeniu kąpieli bierzemy taką ściągaczkę do ręki, przejeżdżamy kilka razy, prawda, po szybie i już, finito, zrobione, załatwione, żadnych smug, żadnych zacieków. Mnie się to podoba. Hmm?
Rodziców małych dzieci to stacja do przewijania, przebierania, wycierania po kąpaniu, kremowania i tym podobnych rzeczy. A w naszym wypadku jest to po prostu stół, na którym leży przewijak, tam dalej są akcesoria pod tytułem pieluchy, chusteczki, kremy, kremiki. Oprócz tego jeszcze tutaj mamy e, kilka mm, przyborów, kilka akcesoriów e, dla małego człowieka i to się bardzo dobrze sprawdza. A wyszło przez totalny przypadek, ale przypadki i prowizorki zwykle trwają najdłużej i najlepiej się sprawdzają. No. Na dzisiaj to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, róbcie co chcecie. Miłego dnia Wam życzę. Do zobaczenia. Cześć! Przenieść, przenieścić, przenieścić, przenieść, przenieść, prze, przenieść, przemieścić, przestawić, wystawić, wynieść. Ruch jak na Pietrinie. I'm going nowhere.